Siema, jestem Koza, to jest kanał Koza Stream, a to kolejny odcinek kariery Werderem Brema. Bardzo się cieszę, że was tutaj widzę, jeżeli wy się cieszycie, że kolejny odcinek się pojawia, zapraszam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji tego kanału, będzie mi bardzo miło, jeżeli tutaj to wszystko zrobicie. No i tradycyjnie na samym początku mam do was pytanie, ale ono jak zwykle wymagać będzie od was szczerości, a mianowicie: ile macie lat? Jestem naprawdę ciekawy, słuchajcie, w jakim wieku jest em, widownia tego kanału, tylko szczerze, jeżeli ktoś ma dwanaście lat, niech pisze, że ma dwanaście, jak ma osiem, to ma osiem, jak ma dwadzieścia trzy, to ma dwadzieścia trzy. Swojego wieku nie ma co się wstydzić, słuchajcie, e, więc e, jakby... Więc jakby e, zapraszam do pisania. To, co odwróciło moją uwagę, to Frank Kessie, e, znajdujący swoje miejsce w Parmie. Jest to ciekawa sprawa, no bo oczywiście my chyba nawet próbowaliśmy wypożyczyć Kessiego z Milanu, oczywiście, że się nie udało, bo nam nikt nikogo nie chce wypożyczyć, chociaż udało nam się zdobyć jedną gwiazdę dla naszej drużyny, więc e, to mnie cieszy, jeśli chodzi właśnie o e, transfer e, krótkoterminowy. E, to, co w ogóle zabawne, najwięksi obrońcy dwa tysiące dziewiętnastego roku to Fernandinho, Fernandinho, Jordi Alba, no to jeszcze w tych największych może mnie dadzą, ale tak zupełnie na poważnie wszyscy wiemy, o co tam chodzi. Ehm, oczywiście treningi, treningi, treningi. Nasza azjatycka bestia jest tutaj wrzucona w nasz kierat, żeby jak najszybciej pokazać pełnię swoich możliwości na prawej stronie, aczkolwiek tutaj nie będę ukrywał, mimo wszystko będziemy szukali wzmocnienia także na zasadzie wypożyczenia. E, szczególnie tutaj chętnie zwrócę się w kierunku e, Premier League i tak sobie myślę, zastanawiam się w re-, e, przynajmniej, jakby nie wiem, czy to się uda. No bo to jest zawodnik, który teoretycznie dopiero co przyszedł, ale z drugiej strony, wiecie, to jest teoretycznie transfer od po początku roku i tak się zastanawiam, a co gdyby taki Takumi Minamino nie odnalazł się najlepiej w Liverpoolu od samego początku? Może... Może byliby zainteresowani. Niestety nie są zainteresowani wypożyczeniem, <clears throat> w tym oczywiście nie ma nic złego, e, dziwnego, e, aczkolwiek ja chętnie e, skorzystałbym z usług tego zawodnika. No będziemy starali się znaleźć jakiegoś ciekawego skrzydłowego, którego moglibyśmy do nas wypożyczyć. No oczywiście e, z Borussii Götze nie wypożyczymy. Będziemy szukali w takim razie wzmocnień w innych rejonach, a na razie... A prześ-, prześledźmy go sobie, słuchajcie, prześledźmy go sobie. Przez przypadek znalazłem tego gościa. Przez przypadek znalazłem tego gościa. Weźmy sobie tutaj tych chłopaczków e, na obserwację, skoro możemy, to czemu nie? Może tu jeszcze jakiś ciekawy e, piłkarz będzie, ale nie, nie ma nikogo raczej, kto by nas e, interesował. No dobra, więc przez przypadek znaleźliśmy kolejne obiekty nasze e, do, e, do obserwacji, ale tak naprawdę to, co nas teraz powinno najbardziej interesować, no to wreszcie któryś z transferów tych panów, których mamy sobie e, znalezionych e, przez nas, e, jakby przeze mnie i przez was. No i nie ukrywam, ten Serginho Dest wygląda fantastycznie, no i przede wszystkim to, co jest mega w przypadku tego zawodnika, to możliwość grania na dwóch stronach, więc spróbujmy, spróbujmy go kupić, ale na razie niestety nie możemy. Jak widzicie, jest to piłkarz, który e, dopiero co przyszedł do Ajaxu, ale możecie być pewni, że jak tylko będziemy mogli go kupić, to w kierunku tego zawodnika będziemy zwracali swój wzrok. E, na pewno ciekawy jest Ketchup, e, jednak tak samo jak widzicie, cały czas nie możemy go ściągnąć, więc tak naprawdę Moglibyśmy tutaj na upartego spróbować tej naszej kanadyjskiej akcji, a mianowicie porozmawiać z Jonathanem Davidem, czy możemy go skupić. No i z tym Jad-, nie Jadonem Sancho, tylko, o Boże, yy... o Jezus, no z Alfonso Daviesem byśmy porozmawiali. Zobaczymy, jeden gościu siedzi w czapce, drugi przyszedł w dresie. Ogólnie rzecz biorąc, atmosfera tego spotkania jest dos-, dosyć mocno nieformalna, ale interesy ubijać będziemy poważne, bo chodzi tutaj o poważnego młodego piłkarza. trzynaście milionów to jest moja propozycja, jak widzicie, absolutnie ich to nie interesuje. My oczywiście zarabie-, zarobiliśmy bardzo dużo pieniędzy e, dzięki tym sprzedażom po drodze, ale, ale, ale obawiam się, że w tym momencie to może być transfer przekraczający nasze możliwości transferowe. Po prostu e, no dwudziestu milionów ja za niego nie dam. Zobaczymy, oni do nas z tym wrócą, ale wydaje mi się, że e, transfer Jonathana Davida wymagałby od nas bezpośredniej sprzedaży Davy'ego Klassena i nie wiem, czy na to już w tym momencie jesteśmy gotowi. Wydaje mi się, że takiego ruchu, e, taki ruch moglibyśmy zrobić w styczniu, niekoniecznie teraz. No i jest ten Alfonso Davies, który może będzie wypożyczony do Montpellier. Eee, no to niech będzie wypożyczony do Montpellier. Montpellier wróci i my go kupimy. Słuchajcie, e, jak mówię, zwykle staram się nie robić transferów, które nie miałyby miejsca w rzeczywistości, takich e, na tych wczesnych etapach, ale też trzeba zauważyć, na, e, zobaczyć, jakim piłkarzem w tym naszym uniwersum jest Alfonso Davies. Jest piłkarzem, którego prawdopodobnie wypożyczą do Montpellier, czyli nie będzie tak podstawowym piłkarzem, jakim jest w rzeczywistości, czyli będą raczej chcieli go sprzedać, jakby ten transfer e, nie byłby bez sensu, dlatego my tutaj z pokorą poczekamy sobie na niego i jak tylko będziemy gotowi, jak tylko będziemy mogli to zrobić, no to zakupimy sobie tego zawodnika. Kolejnym piłkarzem, którego tutaj mamy, jest bardzo ciekawy Paxton. E, Ciekawy z tego powodu, że ma naprawdę już teraz sporo cech, bardzo niską tygodniówkę, no i nie będę ukrywał, że tutaj mamy szansę naprawdę wyhaczyć typa całkiem niezłego. S P O S P, wygląda to nieźle, tylko czy będziemy mieli czas na rozwój tego zawodnika? I to jest pytanie, które musimy sobie zadać, tym bardziej, że mamy tutaj Thiago Almadę, e, możliwego do ściągnięcia z Argentyny, młody osiemnastolatek. No prezentuje się nieźle, ale tu patrzymy na dużo większe pieniądze. E, a biorąc pod uwagę, że my chcielibyśmy powzmacniać jeszcze parę pozycji, e, to porozmawiajmy z tym Paxtonem, zobaczmy, czy uda nam się go kupić. E, te dwa, dwa i pół miliona to jest bardzo fajna opcja e, do zakupu. E, ten środek pomocy mocno będziemy musieli odmłodzić, więc e, tutaj z jakby... To może nie jest ktoś, kto nam się w tym roku mega przyda, ale na pewno na przyszłe lata to jest ktoś, kto będzie dla nas mega pomocny. dwa miliony sto tysięcy, sześć procent w przyszłości, bardzo chętnie, słuchajcie, tu patrzymy na dosyć głębokiego rezerwowego, który nie kosztuje nas e, zarówno jeśli chodzi o swoją wartość, jak i o utrzymanie zbyt wiele pieniędzy, więc uważam, że naprawdę e, warto się tutaj nim zainteresować. Zobaczmy więc, jak to będzie wyglądało. Rola w zespole, no to plan na przyszłość, no tutaj musi być z tym Eee, Okej, sporadyczny też może być, może być. E, spokojnie, dwa tysiące czterysta euro zarabia w tym momencie, pięć lat to nas oczywiście interesuje w tym momencie. E, nie będzie klauzuli odstępnego, co oczywiste. E, no i zobaczmy, co możemy mu tutaj zaproponować. Płaca e, pięć tysięcy, dla nas to jest śmieszny pieniądz, a dla niego to jest dwa razy więcej niż zarabiał do tej pory. sześć tysięcy czterysta. Okej, to nadal są śmieszne pieniądze, słuchajcie, nadal są śmieszne pieniądze. E, więc mamy nowy zawodnik podpisany, e, więc wygląda to naprawdę fajnie, a my, zanim w sumie przejdziemy dalej, spójrzmy, jakie numery dostaną teraz nasi piłkarze, ci nowo przybyli. Szesnastkę wziął sobie na plecy McKinney, ale może gdyby on mógł mieć ósemeczkę, to by było bardzo przyjemnie, ale ósemkę ma Osako obecnie, więc nie. Dziewiątka jest wolna, szesnastkę w takim razie może mieć. No i zobaczmy jeszcze tego naszego nowo sprowadzonego S P O, jak on tutaj wygląda. B, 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 siedemnastka. No na razie zmienimy ci numer, chłopaku, żebyś ty nie myślał, że jesteś aż takim planem. Tutaj dwudziestkę siódemkę możesz na razie dostać, a w przyszłości może będziesz miał jakiś inny, fajniejszy numer. No dobra, więc jak na razie ten pierwszy dzień od początku materiału wyszedł nam naprawdę bardzo fajnie. My dostajemy informację, że Davis jest obiektem zainteresowania, ale to już wiemy, to już wiemy i powracają do nas z ofertą transferową za Jonathana Davida. I powiem tak, z jednej strony to jest oferta bardzo przyzwoita, osiemnaście milionów trzysta tysięcy to nie jest duży pieniądz, ale ten procent od sprzedaży wydaje się być naprawdę wysoki z jednego prostego powodu, słuchajcie. Pamiętajmy o tym, że to jest zawodnik, który będzie kosztował kiedyś naprawdę duże pieniądze i ten procent będzie naprawdę wysoki. Nie wiem, czy jestem w stanie się na to zgodzić, ale z drugiej strony ustawia nas to w fajnym położeniu dosyć na przyszłość. Tylko hmm, tak się zastanawiam. Mamy Pizarro, e, na S P O mamy tego pomkala, pomykala, którego będziemy sobie tutaj rozwijali. Mamy tego Osako i myślę o tym Füllkrugu. Powiem szczerze, myślę, że go sprzedamy. Myślę, że go sprzedamy. No na pewno go sprzedamy. Na pewno go sprzedamy, słuchajcie. I on, e, i on sfinansuje nam Davisa, który bardzo możliwe, że będzie naszą podstawową dziewiątką w ogóle. E, więc tak to zrobimy, słuchajcie. Tak to zrobimy. Ponieważ e, no nie podoba mi się to, w, jak gdyby ta jego podatność na kontuzję absolutnie mi się tutaj e, nie podoba i nie uśmiecha mi się ta sytuacja, więc dodajemy go do listy transferowej. No, powiedziałem, będzie dużo odważnych ruchów, będzie dużo odważnych decyzji w tej karierze. Mamy mocno zmienić wiek. Jesteśmy amerykańskim menadżerem, czyli w ogóle to był bardzo odważny ruch naszego zarządu. E, jakby mamy bardzo otwarty, jakby mamy bardzo jaś, jasno wyznaczony kierunek e, i my z tym kierunkiem będziemy w takim razie e, zmierzali. osiemnaście milionów trzysta tysięcy. E, przenegocjujmy to jeszcze, przenegocjujmy to jeszcze. To nie jest zła oferta, ale uważam, że jesteśmy w stanie się tutaj lepiej dogadać. E, ja już wolę le- dać im y, lepszy procent, Ale mniejsze pieniądze w takim razie. Bo w sumie patrząc na nasze e, obecne potrzeby, e, to ten procent w przyszłości, jeżeli my będziemy go już sprzedawali, to będziemy na tyle bogaci, że nas to jakoś strasznie nie ruszy. Okej, to już nie jest dobra oferta. To już nie jest dobra oferta. Ym... siedemnaście zaproponujmy, albo szesnaście. I złóżmy ofertę. Aj, czyli teraz nam się wysypie ta negocjacja. Myślałem, że będziemy mogli jeszcze się pobracać gdzieś na tym procencie, szczerze. Oni tutaj nie chcą, nie chcą zejść niżej. Ja się nie dziwię, bo jakby on jest tyle warty i jakby ja tutaj, broń Boże, nie oceniam ich, może, ich, ich podejścia do tej sytuacji. Mm, bo to jest podejście prawidłowe i ja bym miał jeszcze bardziej rygorystyczne, ale ja myślę teraz o swoim klubie. No i musimy tutaj naprawdę wyszarpać w to, jakby musimy to dobrze wyszarpać. Jakby głównie zmierzam teraz do tego, że chcemy znowu złapać impas w tych negocjacjach. Okej, nie ma impasu, jest obraza, ale spokojnie. W tym czasie my sprzedamy sobie tego naszego napadziora, ściągniemy tego e, i jest, jest okej, jest okej. Ja jak gdyby podchodzę do tego naprawdę z dużym spokojem. Zresztą jak widzicie tutaj za bardzo e, nie emocjonuje mnie cała ta sytuacja. E, zobaczmy, co się będzie tutaj działo w meczu z Fortuną Düsseldorf. E, no jesteśmy absolutnymi faworytami, nie ma co ukrywać. Mimo że jesteśmy cały czas w tej przebudowie, to e, wydaje mi się, że tutaj naprawdę nikt nie ma wątpliwości, że to my powinniśmy zgarnąć trzy punkty. E, mimo tych wszystkich, e, mimo tych wszystkich zawirowań wokół, wokół jego osoby, e, wystąpi Füllkrug w podstawowym składzie, Eggestein wystąpi... No właśnie, czy wystąpi, czy nie? Wy, wydaje mi się, że powinniśmy rozejrzeć się tutaj za możliwością wypożyczenia na tą prawą stronę. E, no bo mam wrażenie, że naprawdę tu jesteśmy w, jakby w tym sezonie nie kupimy nikogo, e, a już e, jakby kto mógłby występować tutaj w podstawie. Więc fajnie by było znaleźć sobie tutaj wypożyczenie, tak jak to robią niemieckie zespoły i pójść tą drogą. Tak jak mówiłem, czerpanie z Premier League, czerpanie z tych zasobów ogólnie e, ang, e, ang, anglojęzycznych, to jest coś, na czym chcemy, chcemy tutaj budować. Callum Hudson-Odoi. Na przykład, czy oni by go wypożyczyli? Jest oczywiście Christian Pulisic, ale jego raczej nie będą chcieli ruszyć. Ale Callum Hudson-Odoi na wypożyczenie. Słuchajcie, piłkarz łączony między innymi z... Eee, łączony między innymi z, z, z Manchesterem, może z, nie Manchesterem, znaczy z Manchesterem pewnie też, bo każdy em, piłkarz w pewnym momencie łączony jest z Manchesterem, albo City, albo United, e, ale łączony z Bayernem Monachium, więc to by była ciekawa sprawa. Bayern był w stanie dla niego zrobić naprawdę wiele.
Ale tam nie było nikogo. Zobaczmy z Arsenalu, ze skrzydłowych, kogo moglibyśmy spróbować tutaj do nas ściągnąć. No nie ukrywam, no Nicolas Pepe to no nie ma takiej możliwości. Ale ponowne wypo- wypożyczenie, słuchajcie, e, Reece'a Nelsona wydawałoby się być ciekawe z prostego powodu, słuchajcie, no bo jednak Reiss Nelson, Reiss Nelson był już raz w Niemczech, ale niestety nie są zainteresowani takim kierunkiem jego rozwoju. Szkoda, bo pasowałby do nas naprawdę fantastycznie. No dobra, Manchester City jeszcze jest zespołem, który tutaj nas by interesował, ale albo United, ale w United chyba nie ma nikogo z tych w miarę gotowych zawodników. No bo oczywiście jest Mason Greenwood, ale on tutaj nie spełnia tego, czego my byśmy oczekiwali. Jest Pione Sisto, no ale niestety nie. Jest yy, Chong, ale Chong jest raczej też dosyć nisko oceniony, chociaż pewnie w sumie, jak teraz o tym myślę, to i Reiss Nelson był nie najwyżej ocenianym piłkarzem tak naprawdę. Może Jesse Lingard, chcieliby go nam wypożyczyć, żeby chłopak wreszcie miał jakąś asystę e, albo bramkę, ale niestety Jesse'ego Lingarda sprzedać nam e, absolutnie nie, nie, znaczy wypożyczyć nam absolutnie nie chcą, nic dziwnego też w sumie. Hmm. No ale Chong, Chong to jest taki piłkarz, jakiego mamy. Jakby to, to jest właśnie taki piłkarz, jakiego posiadamy, to zupełnie nam się nie opłaca. Musimy tutaj znaleźć kogoś, kto by mógł wejść do tego podstawowego składu i grać od początku już. No Bernardo Silva, no to oczywiście tutaj nie ma takiej możliwości. Ehm, patrzymy, patrzymy, no niestety tutaj nie ma nikogo ciekawego, no to zwróćmy się w takim razie w kierunku... Hmm, właśnie, w jakim kierunku powinniśmy się zwrócić? No w U S A... Ee... O mój Boże, gdyby to... Błagam, żeby ten gościu miał talent, bo jeżeli ma talent, to go musimy kupić. To nie ma w ogóle wątpliwości. E, czekajcie, no w U S A kto gra na skrzydle taki ciekawy? Jest gdzieś Carlos Vela. No ale to jest zawodnik, który bez sensu e, byłby to do ściągnięcia. Hmm. No myślę, myślę teraz o jakimś skrzydłowym, którego moglibyśmy pozyskać. No na pewno medialnym i fajnym transferem byłoby też może spróbować ściągnąć kogoś z e, Realu Madryt, a mianowicie kogoś z duetu albo Rodrigo, albo... Yy, albo, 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 albo yy, Vinicius Junior. Może by się nam to udało. Zobaczmy. Wątpię, ale spróbujmy. No Marco Asensio raczej nam nie wypożyczą. E, Mariano raczej nam nie wypożyczą. No ale dobra, dodajmy go do listy życzeń. E, I Rodrigo dodajmy do listy życzeń. No wypożyczenie któregoś z nich e, miałoby naprawdę dużo sensu dla jednego i drugiego. Jakby tak naprawdę, bo u nas by grali, słuchajcie, w każdym meczu, w dobrej lidze, w ciekawym składzie młodym, więc wydaje mi się, że tutaj naprawdę dla nich byłoby to dobre. No tylko czy tak samo uważa E, czy tak samo uważa Real Madrid? No wolałbym Rodrigo zdecydowanie bardziej. I można, można, słuchajcie, rozmawiać o wypożyczeniu Rodrigo. Dla nas na ten sezon byłoby to idealne, bo byśmy go sobie rotowali. No miałoby to naprawdę mega dużo sensu. Naprawdę em, to by było coś znakomitego. I wydaje mi się, że nawet na dwa lata, bo w tym czasie nie musielibyśmy się martwić o to prawe skrzydło, a nawet jeżeli on by wylądował na ławce, no to nie nasz problem, a ściągamy gościa z naprawdę niesamowitym talentem, e, którego rozwój dla nas bezpośrednio nie wiązałby się ze szkodą, bo potem nie strzelałby nam bramek w lidze, więc jeżeli tylko Brazylijczyk się zgodzi, to słuchajcie, no, no mamy genialny transfer. Mamy naprawdę genialny transfer, ale nie będziemy mogli z niego skorzystać w tym spotkaniu, dlatego przejdźmy. Przejdźmy do naszego pierwszego meczu w Bundeslidze. Ehm, tutaj fajnie by było jednak zaprezentować się na konferencji prasowej, dać dobry sygnał naszej drużynie, <clears throat> pokazać, czego od nich oczekujemy, e, więc zobaczmy, jak przebiegł e, okres przygotowawczego. E, Okej, okej. W, takie, mam wiarę w drużynę, spoko, spoko, tak na spokojnie bardzo. Awans do pucharów, czujemy presję. Niech z ambicjami, yy, niech inni z ambicjami czują strach przed nami. Nie, awans do pucharów to nasz obowiązek, bo taka jest prawda, o to walczymy. Yy, dowiedzie swojej wartości. Tutaj bezpośrednia motywacja yy, McKinney'ego, ale yy, tu jakby broń Boże, w ogóle nie, nie mam żadnej, żadnego braku wiary w tego piłkarza. Zobaczmy więc, jak to będzie wyglądało. Werder kontra Fortuna. Rozpoczynamy u siebie i wygrywamy dwa do zera. Pewnie e, ładujemy bramkę już w pierwszej minucie e, i strzela nasz napastnik, którego pozbyć prawdopodobnie będę się chciał. Z tego powodu, słuchajcie, że jednak naprawdę ajajaj, naprawdę musimy tutaj wziąć pod uwagę yy, tą jego podatność na kontuzję i też możliwości zastąpienia go kimś innym. Jednak nie oszukujmy się. No niestety, jak na razie wysypał nam się transfer Rodrigo, ale wydaje mi się, że tutaj dosyć mocny wpływ na to może mieć fakt, że on nie chce odchodzić z Realu Madryt na dwa lata. Też bardzo o tyle fajny jest transfer z Realu wypożyczeniowy do Bundesligi, no bo jednak spójrzmy na to, że zarówno Hakimi, jak i Carvajal to są piłkarze, którzy odchodzili właśnie do Ligi Niemieckiej po to, żeby poprawiać swoje umiejętności, więc wydaje mi się, że to naprawdę wszystko trzyma się kupy i i że możemy tutaj naprawdę mówić o, o w miarę trzymaniu się realizmu i też nie odchodzimy za bardzo od tego, o czym mówimy, czyli też budowaniu bardzo zespołu takiego em, z, z bardzo, jakby to powiedzieć, ściągającego zawodników, którzy dają duży potencjał na, rozb- na rozwój marki, no bo jednak Rodrigo jest zawodnikiem głośnym, transfer z Realu Madryt, wypożyczenie, więc tutaj jakby cały czas dbamy o to, żebyśmy byli coraz fajniej eksponowani. Dobrze, na kolejny mecz tak naprawdę zrobimy tylko jedną zmianę, tutaj Gebre Selassie Wystąpi w podstawowym składzie, ale nie ma to ogólnie zbyt dużego wpływu na resztę tej jedenastki. Jedynie co chciałbym, żebyś ty powrócił tu sobie oczywiście. No jest dobrze, jest dobrze. Zobaczmy więc, jak to będzie wyglądało, słuchajcie, w nadchodzącym meczu. Więcej zmian tutaj na razie nie planuję. Tak naprawdę czekam głównie na to, żeby odbraziły się na nas te dwie młode gwiazdy, bo w tym momencie to są dwa transfery, które tak naprawdę mamy tutaj najbardziej na oku. Już z Davidem rozmawiać możemy, ale jeszcze z Rodrigo nie. Więc poczekajmy tylko, żebyśmy mogli znów wznowić rozmowy z Realem Madryt. No a my czekamy na mecz z Hoffenheim, jedziemy na wyjazd. E, miejmy nadzieję, że uda nam się tutaj wywieźć trzy punkty. Niestety nie, ale słuchajcie, zero do zera, e, nie ma co się tutaj, e, nie ma co się tutaj martwić tym występem, z tego powodu, słuchajcie, że jest to drugi mecz z rzędu e, bez straty bramki, więc naprawdę możemy być z siebie zadowoleni, biorąc pod uwagę, jaką dużą przebudowę e, przeszedł ten nasz Werder. Możemy być bardziej niż szczęśliwi z tego, co się tutaj dzieje. Dobre, do, dobrze rozwija się nasz napastnik. To mnie cieszy, bo zapominamy o tym, że jakby to jest nasz też pomysł na podstawowego napadziora. A Roma zgłasza się do nas z transferem Davy'ego Klassena i to jest piłkarz, którego ja mówiłem na początku, że sprzedawać nie chcę, ale powiem szczerze, widząc takie pieniądze, jestem naprawdę gotów do tego, żebyśmy negocjowali z Rzymianami, bo to jest, to, to jest możliwość zarobienia naprawdę fajnego hajsu, który pozwoli nam rozbudować jeszcze sobie ten skład. Ehm, a, a Klassena będzie dosyć łatwo zastąpić, chociażby tym Davisem, więc jesteśmy w stanie tutaj naprawdę, naprawdę dosyć ciekawie podziałać z tymi pieniędzmi, które za niego dostaniemy. No i też to, co istotne, cały czas pamiętajmy o tym, że to będzie kierunek e, obniżania wieku tego składu, czyli to, na czym tak bardzo zależało naszemu zarządowi. Okej, wracamy w takim razie do rozmów z Realem Madryt. Zastanawiałem się, czy może Vasqueza nie chcieliby nam wypożyczyć, ale niestety nie. Więc po raz kolejny widzimy się z przedstawicielami Los Blancos z nadzieją, że uda nam się e, przekonać, znaczy ich przekonać nie będzie problemu. Znowu Zizou e, jest tutaj oddelegowany z, we własnej osobie, tym razem roczne wypożyczenie. Spróbujemy, bo rozumiem, że Rodrigo może nie chciałby tak ta, na, aż na dwa lata rozstawać się ze swoim zespołem. Ma to w sumie sens z tego powodu, że jakby em, oddalenie się od Madrytu mogłoby sprawić, że jakby ta rywalizacja e, mogłaby za bardzo mu uciec i rok e, ma ręce i nogi jeszcze, ale dwa lata to już mógłby być problem. Zobaczmy. Rodrigo nie zostanie wypożyczony, czyli sam zainteresowany no nie jest zainteresowany tym transferem, więc znowuż tydzień musielibyśmy czekać na jego odpowiedź. Powiem szczerze, nawet krótkoterminowy transfer Brazylijczyka urządzałby nas w tym momencie, z tego powodu, e, że mielibyśmy tutaj naprawdę do czynienia z E, mielibyśmy do czynienia tutaj z gościem, który pozwoliłby chociażby temu Eggesteinowi się rozwinąć, więc no zobaczymy. Jak na razie powracamy do rozmów z Gent, e, czy Gent, e, z nadzieją, że uda nam się tutaj ściągnąć tego napadzi-, e, tego, e, no napadziora w sumie, no bo to jest e, taka dziesiątko, dziewiątka. Zaproponujmy, słuchajcie, czternaście milionów z maksymalnym procentem od sprzedaży. Zobaczmy, co nam odpowiedzą. E, czy będą zainteresowani takim rozwiązaniem. dwadzieścia jeden osiemset bez procenta od sprzedaży, ok. Czyli wracamy znowuż tak naprawdę do tamtego etapu negocjacji. E, dwadzieścia jeden osiemset, więc tak naprawdę teraz to, co mnie interesuje, e, to jest sprowadzenie znów tych negocjacji do impasu, żeby oni powiedzieli, że do nas wrócą e, i może wrócą wtedy znowuż z tym procentem. No, tam liczyłem na to, że uda nam się, słuchajcie, wywalczyć e, lepszą opcję jeszcze. Jak się okazuje, tamta umowa była naprawdę dobra. E, niestety tutaj wyszło jak wyszło. E, tych, tych zachowań komputera nie da się przewidzieć, bo one są absolutnie nielogiczne i teraz także to, w jaki sposób komputer z nami negocjuje, sprawia, że ręce opadają. Dlatego ja też negocjuję w sposób dziwny. No właśnie, bo czekaliśmy na impas, czekaliśmy na informację, że muszą to przemyśleć, więc niech myślą i niech wracają z tym wszystkim do nas. No a my czekamy. W takim razie my mamy sobie jeszcze chwilkę czasu, żeby poczekać. No to, co jest trochę nieciekawe, to tak naprawdę musimy już w tym okienku negocjacyjnym dokończyć rozmowy i to jest dobra oferta. To jest bardzo dobra oferta, akceptujemy to i czas rozmawiać z samym zainteresowanym. Ciekawy jestem, jakie pieniądze będą nas tutaj... No o jakich pieniądzach będziemy tutaj mówili. Naprawdę to jest coś, co mnie zastanawia. Będziesz piłkarzem rota- rotacyjnym na początek. Będzie potem ważnym. Dobra, może być ważnym od początku, nie ma problemu. Znaczy po prostu nie chcę, żeby... Lepiej zaczynać z niskiego poziomu, żeby potem przy kolejnych kontraktach i tak dalej dawać mu lepsze propozycje. To raczej oczywiste. Oczywiście brak klauzuli odstępnego nas interesuje. Zarabiasz teraz dwanaście tysięcy. E, proponuję wzrost twojego wynagrodzenia do piętnastu, wydaje mi się, albo do czternastu. Tak mi się kliknęło, ale powinno być ok. E, jest ok, więc mamy, słuchajcie, mamy nową wielką gwiazdę w tym zespole, więc jakby e, zarówno wiek, jak i e, pochodzenie tych zawodników pokazują, że mamy dosyć wyraźny kierunek, jeśli chodzi o wzmocnienia, e, więc fajnie się nam to układa. E, no i naprawdę bardzo, bardzo ciekawy zawodnik trafia do naszego składu. E, no on by tak naprawdę z marszu mógł, już mógł wejść do podstawowej jedenastki, ma siedemdziesiąt sześć oceny ogólnej. No zobaczymy, czy tak się nie stanie, bo e, no jest cały czas możliwość odejścia Davy'ego Klassena. Ciekaw jestem, jak tam rozmowy z A S Romą. Rozmowy spełzły na niczym i to nie jest problem. Dla nas to nie jest absolutny problem w tym momencie, słuchajcie, em, bo jesteśmy, jesteśmy zadowoleni z tego, jak to się ułożyło. Lalas, czemu chłopie? Masz taką fryzurę, a tak mało talentu. No szkoda, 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 bo chętnie bym ciebie u nas widział. E, więc w tym momencie tak naprawdę em, możemy powiedzieć, że jesteśmy całkiem zadowoleni z tego, em, jak ta sytuacja wygląda. Cały czas brakuje nam oczywiście bocznych obrońców, e, ale z drugiej strony pamiętajmy o tym, że mamy plan na tych e, obrońców do ściągnięcia, więc też nie chcę za bardzo tutaj naściągać sobie kogoś, kto potem nie miałby szans gry. Teraz głównie to, czy, co chciałbym kupić, to sloty treningowe, tak na dobrą sprawę. No bo to jest coś, co najbardziej by nam się przydało, bo zwyczajnie e, nie mamy jak rozwijać tych naszych piłkarzy. No i bardzo chciałbym tego Davisa, Davisa do nas kupić, jednak jest to niestety em, niemożliwe. Zobaczmy, czy mamy tutaj jeszcze kogoś, kto mógłby nas potencjalnie interesować. E, Vinicius Junior, wypożyczenie, no niestety tutaj na ten temat nie chcą z nami rozmawiać. E, no a sam Rodrigo raczej już do nas nie przejdzie z tego powodu, że nie zdąży zapomnieć o tym, że był na nas zły. E, głupio to brzmi, ale taka niestety jest prawda. No tutaj tak naprawdę myślimy głównie o tym e, Belli Ketchupie, e, o Deście. E, to są nasze, to są nasze teraz e, transferowe kierunki. Alfonso Davisie, naprawdę ten skład wyglądałby nieźle, ale jest jeszcze jeden piłkarz, o którym powinniśmy pomyśleć, przynajmniej żeby mieć go na radarze, bo to jest zawodnik, który mm, był także przez was proponowany. A mianowicie chodzi tutaj o Brooksa. E, środkowy obrońca, cały czas dosyć młody. Ja byłem przekonany, że to jest piłkarz zdecydowanie, zdecydowanie starszy, aczkolwiek mam wrażenie, że on dopiero co przeniósł się do Monterrey, a szkoda, wielka szkoda, bo dla nas byłoby to fantastyczne wzmocnienie. Pasowałby on do naszego składu idealnie, biorąc też pod uwagę to, że w Bundeslidze już grał. No niestety, będziemy musieli mieć na niego oko, będziemy sobie tutaj czekali i bardzo możliwe, że e, będziemy tymi, którzy do Europy go sprowadzą, a na razie czeka nas ostatni dzień okienka transferowego, dzień, w którym bardzo mocno powinniśmy zainteresować się ściągnięciem prawoskrzydłowego. Tak samo zresztą będzie robiła Borussia Dortmund, ponieważ a propos prawoskrzydłowych, to Jadon Sancho odszedł z Barcelony, a Kai Havertz, no to już nie prawoskrzydłowy, ale przychodzi do Realu Madryt, a Serge Gnabry do Atletico. Muszę przyznać, że tak jak zwykle te transfery szły w kierunku Niemiec, tak tym razem możemy być mocno zaskoczeni, no bo tym razem Bundesliga no, no bardzo się osłabia, ale myślę, że zaraz to wszystko zmieni się w naprawdę tłustą gotówę i, i, i ta gotówka będzie szła dalej w, e, będzie szła dalej na rynku transferowym. Ja jestem zadowolony z tego, że jak na razie my prowadzimy bardzo zdrową politykę, bo odczuwam, że raczej się wzmacniamy, a i tak zarabiamy pieniądze, więc jestem z tego powodu bardzo zadowolony. Mam nadzieję, że wy także zostawiliście już łapkę w górę. Widzimy się już jutro o godzinie szóstej rano. To był Koza, kanał Koza Stream. Na razie, piona!